Graliście kiedyś w grę Sąsiedzi z piekła rodem? To wyjątkowy tytuł, który w latach dwutysięcznych podbił serca fanów czarnego humoru i w którego zagrywałem się za dzieciaka. Graliśmy tam takim małym gnojkiem, którego celem życiowym było uprzykrzanie życia swojemu januszowatemu sąsiadowi i jego żonie. Naszym zadaniem było zbudować labirynt pułapek na sąsiada, robienie jakichś tam bomb, podkładanie lin, zapychanie kibla i demolowanie rzeczy. Wszystko po to, aby nieszczęsny sąsiad wpadł w jak najwięcej kłopotów, rozwalił sobie ten głupi ryj i się mocno zdenerwował. Była to też walka z czasem, no bo robiliśmy to na bieżąco, a sąsiad, którego irytowaliśmy, chodził cały czas gdzieś tam po planszy, no i mógł nas złapać. To od kreatywnego wykorzystania naszych pułapek zależało, czy wkurzy się on na tyle, abyśmy mogli wygrać etap, czy nas dorwie. Tytuł brzmiał niewinnie, ale rozgrywka była prawdziwie sadystyczna, no i właśnie to czyniło ją wyjątkową. Pamiętam, że jak przesadzaliśmy z sąsiadem, to on się tak denerwował, że aż się za serce łapał. Miałem wtedy dosłownie takie wyrzuty sumienia, że no on zejdzie tutaj na zawał z mojego powodu, a przecież miał być to tylko niewinny prank. Gra była też tak skonstruowana, że w sumie to mogliśmy się tam poczuć trochę jak Kevin sam w domu, wiecie, rozstawiający te wszystkie pułapki. No i nawet ta gra była dość podobna do oficjalnej gry o Kevinie, w którą grałem kiedyś jeszcze na dosie. Sąsiedzi byli jednak nowocześniejsi. Grafika była kolorowa i taka plastelinowa, rodem z, nie wiem, uciekających kurczaków. Ja miałem ją od razu w pakiecie z drugą częścią, z dopiskiem na wakacjach, która dodawała nowe plansze, no i przenosiła nas poza mieszkanie.